Witam serdecznie w drugim już filmie, na którym chciałem pokazać troszeczkę bardziej zaawansowane funkcje systemu Car Control. Otóż zabawa zaczyna się wtedy, kiedy w samochodzie jest tak zwana cyfrowa instalacja C A N. Wtedy możemy monitorować praktycznie wszystkie, wszystkie cyfrowe informacje, które przesyła komputer pokładowy samochodu. Chciałem to zaprezentować, dlatego wygenerowałem tutaj raport przejazdu jednego z samochodów, który ma już taką instalację. W momencie, kiedy animujemy trasę, od razu widzimy, co się dzieje w instalacji elektrycznej pojazdu. Widać, że stacyjka jest włączona, że zamek centralny jest zamknięty, włączone są światła pozycyjne i mijania. Podawana jest prędkość, ale już nie ta z satelity, tylko brana z instalacji pojazdu, konkretnie z A B S-u. Mamy też podawane obroty silnika, łączny przebieg, chwilowe zuży-, zużycie paliwa. Ono nam tutaj troszeczkę miga, ale widać, że a to jest trzy litry na sto, a to cztery litry na sto. Widać poziom paliwa, jaki jest w tej chwili w samochodzie, trzydzieści cztery przecinek osiem litra. Widać odległość, jaką to auto przejechało, zużyte paliwo. To taka ciekawostka, że auto spaliło już sześćset pięćdziesiąt pięć litrów. Czas jazdy, średnie zużycie paliwa, średnia prędkość. To są już takie ciekawostki, które są właśnie wydobyte bez żadnych sond paliwa, bez dodatkowych czujników, niczego takiego, tylko i wyłącznie za pomocą właśnie dwóch kabelków podwpiętych w cyfrową instalację do samochodu. Zapauzujemy sobie teraz tą animację i przejdziemy do raportów. Tutaj taka właśnie instalacja cyfrowa też nam daje bardzo fajny wgląd w to, co się działo z samochodem. Możemy tutaj sobie wygenerować raport trasy i widzimy na nim tutaj poziom paliwa, jaki był podczas tego dnia. Widać, że tam troszeczkę ponad trzydzieści litrów. Widać też obroty silnika, widać prędkość, widać takie zestawienie, które obroty silnika przeważały, które prędkości przeważały. No i tutaj jest taka tabelka z zestawieniem czasów postoju, gdzie one miały miejsca. Też dosyć ciekawym raportem jest raport z jazdy, wykresy. Na tym raporcie widać poziom, poziom również paliwa, jak, jak dzisiaj to przebiegało. No akurat mam tutaj dosyć małą, mały zakres daty, zaznaczyłem, bo tylko dzisiejszy, dzisiejszy dzień. Gdyby był większy zakres dat, to byśmy widzieli ewidentnie wzrost paliwa na przykład podczas tankowania, bądź no, gdyby ktoś spuszczał paliwo, no to byłoby widać znaczny ubytek, łatwo by się było zorientować, że, tego, że to paliwo jakoś dziwnie ubyło. Widać też wykres prędkości pojazdu. Widać, jak ten pojazd w różnych godzinach jeździł. I prędkość silnika, obrotową prędkość silnika. Również widać, jak, jak ta prędkość tutaj kształtowała podczas tego dnia, kiedy my to sprawdzamy. Jeszcze jakimś takim ciekawym raportem może być raport stanu paliwa. To na pewno flotowców będzie interesowało. Widać, że dzisiaj, w dzisiejszym, dzisiejszego dnia samochód przejechał pięćdziesiąt siedem kilometrów i zużył na tą trasę trzy przecinek sześć litra paliwa. No to takie właśnie troszeczkę bardziej zaawansowane funkcje przy użyciu właśnie cyfrowych informacji. Chciałem prze-, przedstawić, mam nadzieję, że mi się to udało w kolejnym filmie. Zapraszam też na następne, na pewno powstaną. Dziękuję, do usłyszenia.